Cześć, ruszamy wreszcie do Portugalii, do Portimao na Światowe Dni Młodzieży. Zaczynamy od festiwalu, gdzie będziemy poznawać drugiego człowieka i Pana Boga, i go uwielbiać, i chodzić na różne wykłady, i będzie super.
Cześć, w nowym dniu, drugim w Madrycie. Stoimy i czekamy, ponieważ mamy zbiórkę. Jedziemy do centrum Madrytu, jesteśmy po śniadaniu, całą tutaj grupą.
Hej, hej, skąd jesteście?
Hej, jesteśmy z Ukrainy.
Kogo byś chciała pozdrowić?
Moją mamę, mojego tatę, wszystkich moich przyjaciół, całą moją rodzinę i wszystkich ludzi.
Powoli kończy się drugi już nasz dzień na Światowych Dniach Młodzieży. Kończymy już w pełnym składzie. Wczoraj wieczorem jeszcze grupy przyjeżdżały. Teraz jesteśmy już wszyscy, więc są grupy z Bristolu, ze Slough, z Łomży, z Krościenka nad Dunajcem i tak zwana grupa ze wschodu, która zbiera ludzi z Białorusi, z Grecji aż i z Ukrainy. Co Ci się najbardziej podobało w Madrycie i w Getafe?
Yy, msze święte, bo były takie szczere.
Wszystko.
I mieszkanie w akademiku, ponieważ każdy miał swój pokój i klimatyzację.
Podobało mi się najbardziej pamiątki i miasto.
A więc y, pozdrawiamy Was jak zawsze i, i do usłyszenia potem.